Skutki pandemii odczuwamy wszyscy. Są jednak branże, w które w szczególny sposób dotykają zasady bezpieczeństwa wprowadzone przez rząd. Jedną z nich było znaczne ograniczenie działalności restauracji. Sprawdziliśmy, jak w czasie pandemii radzą sobie elbląscy restauratorzy. Jak dużo osób tutaj pracuje i czy pandemia jakkolwiek wpłynęła na ilość zatrudnionych tu osób?
Do tej pory pracowało cztery osoby, teraz pracują dwie. No jednak to było jakby polubownie. Dwie osoby chciały się zamknąć w domu, więc się zamknęły.
Wynosy, czy to była znaczna część waszych, waszej pracy przed pandemią i jak to wygląda dzisiaj, czy te obroty znacznie spadły?
Na tą bazę gości, którzy nas odwiedzali i, i brali na wynos dania, mieliśmy dość sporą i, i tutaj właśnie jakieś biura, banki, no to, to oni nas wspierają i cały czas, cały czas te dania na wynos biorą. A dowozy, no trochę, trochę mamy ich więcej niż zawsze, ale, ale też nie jakoś super znacznie. No teraz jak, myślę, że to jest takie minimum, jakie, na, na jakie mogliśmy sobie pozwolić, żeby się utrzymać i dwadzieścia procent to są te utargi i na razie starcza.
Mhm.
A co będzie <laughs> za później, to nie wiadomo.
Zamknięcie restauracji nie powoduje, że wstrzymane zostały opłaty, które trzeba opłacać, no, dzierżawa lokalu, pensje pracowników, ale też media. Czy w jakikolwiek sposób zwracaliście się do instytucji z prośbą o, o wsparcie, pomoc, jakieś rozwiązania, które mogłyby Wam pomóc przetrwać ten czas?
E, to znaczy, jeśli chodzi o opłaty, no to, to jakby one zostały i, i woda, prąd, wiadomo, no co trzeba płacić. E, no i na razie jakoś tam nam się udaje. Mm, jeśli chodzi o czynsz, no to tutaj akurat właścicielka lokalu e, też poszła nam bardzo na rękę i, i te, zostawiła te zupełne minimum, czyli opłaty, e, ogrzewanie, woda, jakby zrezygnowała ze swojego, ze swojego udziału. E, mieliśmy też kredyt z funduszów europejskich, no to tam poszli nam też na rękę i, i mamy teraz trzymiesięczny okres karencji i to były takie naj, naj, największe nasze opłaty. Lokal mały, więc też tutaj nie ma, nie ma tych opłat zbyt wiele i, i po prostu no, te, te najgorsze, największe, największe pieniądze, które musieliśmy wykładać co miesiąc, no to jakby odeszły.
Rząd zaproponował przedsiębiorcom tarcze i różne rozwiązania. Czy z którychś udało się Wam skorzystać?
To czy ja złożyłem wniosek o mm, odroczenie zusu i, i dwa tysiące miesięcznie jakby tej takiej zapomogi. No ale jak na razie do tej pory nie, nic, nic nie, nie ma odzewu, więc cały czas czekam. Pierwszy projekt, tak trochę, no ja się nastawiłem, że to będzie te pięć tysięcy miesięcznie i to będzie bezzwrotne. No to to mówię, to, to by dużo pomogło, no bo Te opłaty właśnie prąd, czy, czy pracownicy, czy trochę gdzieś tam jakiś towar zakupić. No aczkolwiek jak wiadomo, to, to my się na to nie załapaliśmy i jakby to nam nie przysługuje.
Wiemy już, że trzeci etap to jest ten etap, w którym znalazła się gastronomia. Nie znamy dokładnie daty, ale co to dla Was oznacza informacja, że jesteście w tym trzecim etapie? Jakie macie z tym nadzieje albo obawy?
No raczej obawy, bo, bo wiadomo, że zaostrzenia zostaną i, i, i pewnie będą jakoś inaczej wprowadzane. No ja mam mały lokal, więc ten odstęp tutaj, który pewnie będzie trzeba zachować, no podejrzewam, że będzie to jedna osoba czy dwie na stolik, a, a mało jest miejsca, więc no może być ciężko. Sala podejrzewam, że ma jakieś dwadzieścia metrów, więc nie wiadomo, ile to będzie osób.
Mhm.
Nie wiem jak z ogródkiem, czy będzie można wystawić, czy nie. Więc no, to zupełnie to, że to będzie trzeci etap, jakby nic nam, nic nam nie mówi, póki się nie dowiemy czegoś więcej.
Jakie macie wrażenia, jak to może potem funkcjonować, bo każdy sobie jakieś tam wyobrażenia w głowie układa.
Myślę, że każdy właśnie obawia się tego, jakie będą te, te obostrzenia później, ile będzie można osób przyjmować w lokalu naraz, czy, czy, czy to zupełnie otworzą się te właśnie restauracje i, i, i wróci to do normy jakiejś takiej sprzed pandemii. Także no to są takie domysły, ale no nikt, nikt jakby nie wie, nie wie, jakie będą no, te postanowienia tak naprawdę.
Nie znamy dokładnej daty, kiedy będziecie mogli wrócić do pełnej działalności. Czego można Wam życzyć na ten okres oczekiwania?
No na pewno y, większej <laughs> ilości gości, żeby, żeby jednak y, nie zapominać o tym, y, że te restauracje małe też istnieją i, no i wspierać. Y, Wspierać, zamawiać posiłki no i tyle chyba najbardziej.
Dziękuję serdecznie za rozmowę.
Dziękuję bardzo.